Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wyszedł siewca, żeby zasiać swoje ziarno. Bardzo poruszający obraz siewcy, który sieje w sposób tak hojny, że zdarza mu się wysypać ziarno i pośród skał, i na drogę, i na żyzną ziemię. Nie troszczy się za bardzo, gdzie sieje. Ma tak hojną rękę, bo bardzo liczy na to, że to ziarno czasami w miejscach yy, trudnych, w miejscach, które są na sianie nieprzeznaczonych, jednak wyrośnie. Jeżeli czujesz się ziemią kamienistą, skalistą, czujesz się jakimś odpadem, nieużytkiem, to Jezus sieje. Także tam, gdzie ty jesteś. Do zobaczenia jutro.